Siema, już wam tłumaczę, na czym polega ten film. Słuchajcie, jedna osoba z was ma słuchawki na uszach i musi reszcie przekazać, jaka piosenka leci na słuchawkach bez używania słów.
Ja mam dziewczyny.
Wiesz, co chodzi?
Waka waka e!
Tak jest! Dobra, łatwo poszło.
Shakira! Waka waka!
Tak jest!
No!
Uwaga, druga piosenka.
Wysoko i
Tak jest!
Wiem co to,
Tak jest! Koko, koko, euro spoko.
Ja wiem, ale nie pamiętam. Zanuć, zanuć szybko!
Czyli jakie słowa, jakie słowa?
My wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Tak, ale też...
Tak!
Tak jest! Albo nic się nie stało.
Harcerze!
O to mi chodziło właśnie, ale...
<laughs> Dobra, uwaga!
O to chodziło!
Wszyscy tutaj dostaną nagrodę, państwo również, bo państwo pomogli w zgadywaniu. Tutaj nagroda jest taka, proszę bardzo.
Trąbeczka.
Jest! Były wcześniej, proszę państwa, dwie piosenki. Było Waka Waka.
Waka Waka i było...
Było Koko Koko.
Koko Koko.
W związku z czym tutaj dla państwa mam gąbeczki i będzie szuruburu. <laughs> Dziękuję. Yo. <laughs> I to jest właśnie to, to jest rynek w Krakowie, to mi się podoba.
Tu, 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 la, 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 la. No musisz, no nie znam tego. Unwritten. Aha, to mogę się... <laughs> Ej, ale to było słychać.
Powiedzcie, co robię.
Piszesz.
Tak. To słowo w tym języku jest zawarte w tytule.
Po angielsku.
No kurde!
Dobra, ja bym to zaliczył, no przecież wszyscy to znają, oczywiście, że tak. Uwaga, drugi numer.
Znamy, wiem o tym.
Turu, turu, tu, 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 tu. Tu, turu, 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 tu, turu, tu.
To jest to Pedro, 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 Pedro.
Tak jest! Spróbuj głosem.
Tu, turu, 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 tu. Tu, turu, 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 tu, turu. To jest ta piosenka, dziewczyny, która jest przez boomerów bardzo lubiana w samochodzie.
Wiem, to jest coś na S, coś na S.
Tak! Tak!
Sound of Silence.
<laughs> Piosenka Sound of Silence to jest piosenka, prawda, bardzo nahypowana przez boomerów, tak, troszeczkę przez osoby starsze.
Ja wiedziałam.
No i słuchajcie, takie osoby zazwyczaj lubią sobie pojechać, powędkować, w związku z czym proszę bardzo, oto zestaw dla ciebie.
Wow! Dziękuję, mój tato jest wędkarzem, także...
O, dziewczyny, 3 dychy blik. Dla każdej.
Dobra.
<laughs> Słuchajcie, ja nagrywałem w ogóle taki film już jakiś czas temu i on się bardzo ciepło przyjął. Dlatego postanowiliśmy, że nagramy nie taki sam, to nie jest taki sam film, są inne piosenki, są inne nagrody, więc ten film jest troszeczkę inny, ale fajna, taka luźna forma, wiecie, wziąć kamerę, pochodzić po mieście, ja to właśnie lubię.
La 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 la.
Drama! Pytasz co u mnie, ale masz shadowbana.
Czyli co to jest?
Shadowbana jak i Hania.
Tak jest!
A to nie jest to...
Czekaj, to jak strasznie.
La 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 la. Wasze komentarze poprzedni i następny.
Tak, zgadły!
Tak, dzięki Gen Z.
Tak.
Tak.
Brawo!
La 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 la. La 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 la. To jest Nie wypada od Wersow.
Tak jest! Piosenka miała tytuł Nie wypada, tak? I dobrze, jak włosy też nie wypadają, więc mam tutaj szampon przeciwko wypadaniu włosów.
Przyda się na obóz.
O, no i o to chodzi. Nie mam co prawda buteleczek na trzy, ale na obóz, Na obóz wam wystarczy.
Podzielimy się.
Słuchajcie, szukamy kolejnych osób, a ja chciałbym was zapytać, nie? Jeśli wam się podoba taka seria, nam się to całkiem w porządku nagrywa, więc może byśmy mogli zrobić coś takiego albo w innym mieście, albo z influencerami, także możliwości jest sporo. Możecie po prostu dać znać, tak? Słuchajcie, ja czytam wszystkie komentarze, więc ogólnie jakby piszcie komentarze, ja naprawdę lubię je czytać. Pozdrawiam.
A na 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 na.
Tak!
Na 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 na.
No można tak powiedzieć, czerwone korale, czerwona jarzębina, wiadomo o co chodzi, tak? W związku z czym zaliczam ten tytuł.
Na no no. Na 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 na. Byliśmy na koncercie Enej, pamiętasz? Były dziewczyny, grały na skrzypcach.
Pamiętam, ale nie pamiętam tytułu.
Słuchajcie, co mogę powiedzieć? Lipka.
Kolenda.
Wysokości chwała na wysokości.
Tak jest, dobra! Czyli jaki tytuł? Znaczy, no wiecie.
Chwała na wysokości.
No ale to się, a jakich słów to się zaczyna?
Przybierzemy.
Tak jest, dobrze, dobrze, uwaga!
Ale to jest ciężko nie koniec słów, co
Tak.
Rodzi, się rodzi, Chrystus oswobodzi, anieli grają króle.
Tak, to. Brawo. Czyli dzisiaj w Betlejem. Dobrze, no.
Cicha noc.
No, dobrze. Ale jak to po tym mruczeniu w ogóle?
Ale mamy kotka małego, to się wie.
Rzecz nieodłączna, jeśli chodzi o świąteczny klimat. Proszę bardzo, mandarynki. Gratulacje.
Prawdopodobnie nigdy ich nie zjemy nawet.
Nie lubicie?
No nie, nie lubimy. Ja to
Ja tak, teraz będziemy obierać.
Nie, ja to w oprawie w jakąś
Aha, to chodzi.
Ta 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 la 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 la.
Skądś to kojarzę, ale tytułu nie znam.
Wybrnęła świetnie, ja bym to poznał.
Melodię kojarzę, ale ten tytułu nie.
Dzięki wielkie dziewczyny.
Sakrum! Sakrum! Tu, tu, ru, ru, tu, tu, tu. Tu, tu, ru, tu, tu. Tu, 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 ru, tu. Tu, tu, ru, tu, tu. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, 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 ru,
Tak, tak, dobrze, dobrze.
Tu, ru, ru, tu, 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 ru, tu, ru, tu, ru, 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 tu, ru, tu, tu. Tu, ru, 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 tu, ru, tu, ru, tu,
Tak, tak, brawo.
Tu, tu, ru, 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 tu, tu, ru, tu. Tu, ru, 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 e, u, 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 u. Tu, ru, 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 e, tu, ru, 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 tu, ru, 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 tu, ru, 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 ru,
Nie, nie, nie.
Kurde, ale coś w tym stylu, nie?
Tak, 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 tak.
No.
Bo to jest piosenka, której się nie zna tytułu, ale ty jakby znasz tę piosenkę.
Znam piosenkę, no.
Na S?
Tak.
Sara.
Sara Perke, Sara... Sara Perketia, coś takiego.
Takiego.
Tak, brawo! <laughs> Jak myślicie, co to była za kategoria? Zauważcie, wszystkie trzy były bardzo do siebie.
Podobne, no.
Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
Kurczę, może ten język, coś takiego. Co to był za język? Co to za kraj?
Hiszpania.
A gdzie?
Włochy.
Włochy.
Włochy, jest.
No właśnie, Włochy. A o Włochy trzeba dbać. Proszę bardzo, dlatego macie tutaj szczotkę do Włoch.
Dziękujemy bardzo.
Ta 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 ta
Hej, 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 sokoły.
Tak!
No, czerwone korale to są?
Tak! Dobrze!
Ta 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 ta.
W głowie mam łódkę.
No.
Szukaj podobnych słów.
Możesz rzucić taką podpowiedź jej delikatną, bo tytuł nie jest prosty.
Tytuł nie jest prosty.
No.
Tak. Lipka, tak jest!
Dobrze,
Lipa! Tutaj nagroda Lipka. Nie ma nagrody. Żartuję, jest 5 dyszek, także piąteczka, 5 dyszek dla was i lecę dalej. Słuchajcie, szukamy dalej, a ja chciałbym was zachęcić do subskrybowania tego kanału. Bardzo rzadko to robię, nie robiłem tego chyba z rok i patrzę, a te suby, kurde, coś powoli idą. No dajcie suba, proszę. Może byśmy wbili 200 tysięcy, co? Pozdrawiam, idziemy szukać dalej. Nie wiesz, co to jest? No to jest dobry jest
Dobry, dobry zadymiarz.
Nie martwcie się, że nie znacie tego, może znacie dwie inne. Głośniej, głośniej.
Ale la la.
La la la.
La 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 la.
O, modelki? Modelki? Nie lubię melanży.
Tak, tak.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą.
Tak, dobra.
La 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 la. Nowa piosenka.
Repo? Nie, Repo nie. Hiro?
Tak! Tak, dobra, panowie, jest nagroda. Jak ty to powiedziałeś, że Kizo z kim?
Hiro.
Z tą...
Z
Bletką, bletką.
No, z tą bletką, tą bletkę, słuchajcie, ta tabletka, tak, i magnes tabletki do robienia, let's go!
Dobra, można pozdrowić osoby?
No dawaj.
No to pozdrawiam moją dziewczynę Nikolę.
Pozdrawiam Oliwkę i moją mamę.
Ja też mamę, kocham was.
Dobra, a my się z wami żegnamy, trzymajcie się, pa, pa.